Dzień dobry. Ostatnio poprzez obserwację zdałem sobie sprawę, jak wiele w naszym życiu znaczy oszustwo. Jak wiele w naszym życiu znaczy kłamstwo. Tylko w celu obrony swojego zdania, postawienia na swoim, nawet jeżeli nie jest tak, jak myślimy, i dodatkowo chęci uzyskania czegoś dla siebie. Nierzadko kosztem drugiego osobnika, nierzadko kosztem nerwów, złości i tym podobnych. I rozmyślałem sobie, skąd to się może brać, jak mogło się to wszystko zacząć, co poszło nie tak, że mając do wyboru kłamstwo lub prawdę, najłatwiej pójść w tym pierwszym kierunku. Czy może bierze się to stąd, że jesteśmy od samego początku stawiani w postaci bycia okłamywanym? Od samego początku są nam wciskane rzeczy, które nierzadko okazują się nie być prawdziwe. Lub nawet w momencie, w których my prosimy kogoś o to, żeby nie kłamał, bo i tak wiemy, że ktoś kłamie, to ten drugi człowiek usilnie będzie dalej stawiał na swoim, ale jakim kosztem? Kosztem zyskania czegoś dla siebie, na moment, na chwilę, tego poczucia wewnętrznego nie dałem się zrobić w balona. Postawiłem na swoim. Mam rację. Nawet wiedząc o tym, że jej nie mam, to cieszę się, że mam w oczach drugiego człowieka. A więc już na początku tych rozmyślań można postawić wniosek, że często kłamiemy tylko dla drugiego człowieka. Nawet nie dla, dla nas samych, bo po co ja sam miałbym siebie okłamywać? Bez jakiejś większej potrzeby. Jeżeli, nie wiem, jeżeli korzystałbym z alkoholu nadmiernie, no to mogę się okłamywać, że na przykład jest to dla mnie wcale nieduża ilość, ale bardziej chętnie postawimy na kłamstwo w momencie, w którym ktoś do nas przyjdzie i powie, chyba za dużo spożywasz. I w tym momencie stajemy w pozycji obronnej. Nie, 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 wcale nie. Wcale tak nie jest. Moim zdaniem wewnętrzny strach nie pozwala nam się przyznać przed samym sobą do rzeczy, których na przykład nie chcemy robić lub robimy, ale moglibyśmy ich nie robić. Od początku wmawiana nam jest postać na przykład jakiegoś człowieka, który przynosi prezenty. Po latach dowiadujemy się, że wcale go nie ma. Przeżywamy szok, traumę. Jak to? Tyle lat. Rodzice, najbliżsi. Każdy mi mówił, że on jest. Przychodzi przez komin, przynosi mi prezent. A nagle okazuje się, że to wszystko było jedno wielkie kłamstwo. A więc uczymy się.
Rodzice zabraniają. Tego nie wolno, tego nie zrobisz. Jak pójdziesz tam, to nie pójdziesz więcej na spacer. Ale na drugi dzień okazuje się, że z tej groźby nic nie zostało. Dalej możemy robić to, co chcieliśmy, ponieważ ten, który nam to powiedział, nie spełnił swojej, swojego słowa, a więc w dużej części w jakiś sposób możemy na tym korzystać. Więc będziemy dalej próbować podejść to od strony takiej, może to za duże słowo, ale oszustwa, bo uczymy się, bo kopiujemy od innych. A więc można postawić kolejny wniosek po bardzo krótkich rozważaniach, że nasze kłamstwa to kopie tego, co jest dookoła, a więc wszyscy kłamią. Praktycznie każdy człowiek będzie miał jakiś powód po to, aby nie powiedzieć prawdy drugiemu człowiekowi. I łatwiej będzie mu uciec w kłamstwo, łatwiej będzie nawet nie powiedzieć czegoś, co w nas wewnętrznie siedzi, na korzyść tego, żeby nie zostać źle zrozumianym, źle, źle ocenionym, źle spojrzanym przez ludzi, społeczeństwo bliskich. Jest taki fajny film. Nazywa się Zielona Piękność. To film francuski, również bardzo stary, z lat dziewięćdziesiątych. Jeżeli znowu ktoś ma ochotę, wkleję do niego link, w którym kobieta przybywa na ziemię lub miejsce, w którym przyszło nam żyć i ma dar do budzenia ludzi. Wrzuca w nich taką dawkę, nie wiem jakby to powiedzieć, może ujmę to w ten sposób, że zdejmuje z człowieka filtr, przez który patrzy, czyli zdejmuje te wszystkie kopie zebrane dookoła i na przykład człowiek idący w butach przez miasto nagle zatrzymuje się w momencie, kiedy dostał ten strzał, zdejmuje te buty i przytula się do drzewa. I na chwilę zamiera. Cały ten hałas, to wszystko znika. I uważam, że trochę tutaj wygląda to podobnie. My biegniemy jeden za drugim. Jeden kłamie, drugi kłamie, my się przyglądamy, no to ja też mogę okłamać, bo to przecież przyniesie mi korzyść. Też mogę założyć maskę i będę dzięki temu postrzegany lepiej, będę wielbia-, wielbiony, będę kojarzony z kimś fajnym, ale wcale na przykład taki nie jestem. Do domu idę płakać w poduszkę, ponieważ udawałem kogoś, kim nie byłem. I pomyśl, jeżeli tobie to doskwiera, a zakładam, że nieważne jak nazywasz się, nieważne jak bardzo jesteś prawdziwy wobec siebie, to zawsze zdarzy się ten moment, w którym będziesz miał pytanie. Co zrobić? Być taki czy być taki? Co wybrać tym razem? Jak się ustawić?
Czy frontem do wiatru, czy może jednak tyłem? Zaryzykować, czy jednak zrobić to samo, co zawsze? Niby temat dotyczący nas wszystkich, a z drugiej strony tak bardzo trudny, wiedząc o tym, że być może nasze zachowanie wcale nie jest nasze, że być może te wszystkie ucieczki w kłamstwo, oszukiwanie drugiego człowieka wcale nie jest, wcale nim nie jesteśmy, wcale nim nie byliśmy. Tylko ktoś nam to tak zaprezentował, że weszło to w nas przez, wręcz przez skórę, zostało tutaj zapisane i odtwarzamy to bezrefleksyjnie, powtarzamy to, no bo przecież świat tak wygląda. Bo przecież świat jest taki, jaki jest, przecież widzisz. Można go widzieć, jak się chce. Można być prawdziwym, można postawić na to, żeby być prawdziwym. Nie powiem komuś na ulicy, że ma zbyt dużo kilogramów, bo nie jest to moja sprawa. Nie powiem też nikomu, że źle dziś wyglądasz, bo nie ma to żadnego znaczenia w moim życiu. Ale kiedy zapytasz się mnie o coś, to odpowiem ci tak, jak uważam, a nie tak, jak chciałbym ci odpowiedzieć. W momencie, w którym komunikacja z ludźmi następowałaby właśnie na takim poziomie, kiedy w internecie poznikaliby wszyscy ci, którzy okłamują cię, nieważne czy świadomie, czy nie, ale nie mówią ci prawdy lub uważają, że mówią ci prawdę, wiedząc o tym, że i tak kłamią, lub nawet nie wiedząc o tym, że kłamią, obracając to w prawdę. Gdyby ci wszyscy ludzie nagle zniknęli, nie wiem, czy ktokolwiek by tam pozostał. Ktoś próbuje ci coś sprzedać, bo uważa to za coś dobrego. Niekoniecznie musi to być takie dobre. Ale on uważa. I w momencie na przykład, w którym ktoś przychodzi drugi i mówi, słuchaj, to wcale nie jest dobre. To wcale ci w niczym nie pomaga. To tylko zewnętrzny plasterek na twoje rany. To ten pierwszy człowiek tak to wszystko podwraca. Nawet jeżeli myślał inaczej, że dalej będzie twierdził, że jest to pomoc i nikt nie będzie mi wmawiał. Nawet jeżeli ktoś przyjdzie i powie ci, słuchaj, wyłącz na chwilę ten telewizor, wyjdź na dwór lub zacznij szukać informacji z innego źródła. To bardziej będzie nam łatwo z perspektywy człowieka oglądającego telewizję zacząć się bronić, powiedzieć, nie, tam jest, tam jest sama prawda, tam dociera do mnie to, co ma dotrzeć. Będziemy walczyć o to, co nas zmienia lub powoduje z nas tego, kim nie jesteśmy, niż przyznać się, spróbować czegoś innego, spróbować życie w prawdzie, spróbować bycie prawdziwym, spróbować czasem powiedzieć komuś na swojej drodze to, co faktycznie chcesz powiedzieć, a nie to, czym zostałeś zaprogramowany. Każda chwila w życiu jest możliwością zmiany.
Wydaje się być to niczym, ale w długotrwałym efekcie, kiedy spojrzymy na takie życie w prawdzie, na bycie prawdziwym, to efekty będą bardzo zaskakujące. Od wielu lat nie zawsze udaje mi się, ale w, powiedzmy w osiemdziesięciu pięciu procentach mówię to, co myślę na dany moment. Te piętnaście procent to wciąż takie, co mam teraz zrobić? A więc życzę Ci dziś, drogi słuchaczu, abyś pomyślał nad tym chwilę, że być może Twoje kłamstwa, Twoja perspektywa na to życie wcale nie jest Twoja i można by było nad nią pracować. Można by było iść w kierunku tego, aby być bardziej prawdziwym, nawet na początku nie dla innych, ale na początku dla siebie samego. Nie chcę zjeść tych słodyczy, to nie będę szukał takiej rzeczy, żeby je zjeść i okłamywał sam siebie, że tym razem to będzie ostatni raz. I jak zawsze można z prostej rzeczy rozwinąć bardzo szeroki i głęboki temat nawiązujący do całości, do całokształtu naszego życia. Wszystkiego co najlepsze. Do usłyszenia.